Godzina 8 minut 30. A tak na poważnie to jest parę minut po 8, tak jak możecie zobaczyć, ja już śmigam na autobus z tego względu, że wczoraj dostałam maila, że mogę przyjechać i dalej działać w sprawie mojego prawa jazdy, że wniosek został przyjęty, także dzisiaj lecę, pewnie będę musiała zrobić tam zdjęcie, opłacić i nie wiem, czy prawko dostanę dzisiaj, czy będę musiała na nie poczekać. Tak jak możecie zobaczyć, mamy piękną zimę. Dużo samochodów jeździ, bo wszyscy jeszcze w drodze do pracy. Ale powiem wam, że jest naprawdę bardzo przyjemnie na zewnątrz, bo śnieg napadał, ale jest koło zera temperatura i wszystko zaczyna topnieć, także długo się pewnie śniegiem nie nacieszymy, ale jest naprawdę przyjemnie. Okej, to ja kończę póki co, lecę na ten autobus i widzimy się pewnie na miejscu. Drogę już znacie, bo już raz ze mną jechaliście, także trafimy. No dzisiejsza podróż to powiem wam była masakra. Jechałam tutaj ponad godzinę. Spóźniony autobus, spóźnione metro. <laughs> Ale czasami tak bywa. Tak swoją drogą to straszny ze mnie głuptas, bo tak zaczęłam vloga, że o, jedziemy, wniosek przyjęty, a tak na dobrą sprawę to jeżeli nie obserwujecie nas na Instagramie, to nie wiecie co i jak, bo w ostatnim vlogu, który oglądaliście, widzieliście, że niestety, ale nie udało mi się złożyć papierów, więc sytuacja wygląda w ten sposób, że dostałam ten papier, którego mi brakowało, czekałam na niego nie 3 dni, tak jak mi powiedziano, a 5. I z tym papierkiem wróciłam tutaj, <laughs> gdzie jestem teraz i przy okienku byłam, nie wiem, może 5 minut i wszystko załatwiłam. Kazano mi czekać na maila, czy wniosek zostanie przyjęty, czy nie. Jeżeli zostanie przyjęty, to muszę przyjechać raz jeszcze. Tak więc dzisiaj to czynię, żeby porobić opłaty, zrobić zdjęcie i nie wiem, czy właśnie będę musiała na prawko czekać, czy dostanę je dzisiaj. Nie mam pojęcia, także idę działać. Wylądowałam w budce do robienia zdjęć, także robię fotę i wracam do okienka załatwiać dalej. I załatwione. Dzięki, że byliście ze mną. Zawsze to z kimś raźnie, wiecie? <laughs> Powiem wam, że pierwszy raz robiłam zdjęcie w takiej budce. Nigdy wcześniej, nie wiem, nie miałam okazji. Tutaj są bardzo powszechne. Także mój pierwszy raz dzisiaj był. Czekam na metro, mam Za minutkę, także nie pomarznę. Wszystko się udało, tak jak właśnie powiedziałam, i w przeciągu tygodnia mają mi przysłać prawko pocztą. Zdziwiłam się trochę, myślałam, że będę musiała przyjechać odebrać osobiście, ale tutaj wysyłają pocztą, więc będę oczekiwała. Mam nadzieję, że wszystko pójdzie sprawnie i faktycznie w przeciągu tygodnia te prawo jazdy dostanę, bo zależy mi na tym, żeby no już tą sprawę zakończyć i mieć za sobą, żeby się to nie ciągnęło, bo w sumie i tak nie mogę narzekać, bo w gruncie rzeczy, gdyby nie fakt, że ten pierwszy raz był z kuchą i nie miałam tego jednego dokumentu, to w przeciągu faktycznie tych no 3 tygodni, tak jak mi powiedziano na pierwszej wizycie, prawko bym załatwiła, bo zanim czekałam i w ogóle, no i na ten dokument i teraz tydzień na przesłanie tego, także wyjdzie jakieś, myślę, z 3 tygodnie. Także oczekuję, na pewno dam Wam znać, jak już będę <laughs> miała nowy dokument. Jak już wyszłam z domu, to stwierdziłam, że załatwię jeszcze jedną rzecz, bo skończył mi się suchy szampon. Także trzeba kupić nowy i chyba polecimy dzisiaj z tym zapachem. Szampon kupiony, także będę mogła sobie włosy odświeżać. I na zakończenie mam do Was jedną prośbę <laughs> i jedno wyjaśnienie. Prośba taka, żebyście zadawali pytania do Q&A. Dodaliśmy posta na Instagramie i na Facebooku, żebyście właśnie dodawali jakieś pytania, jeżeli macie, bo dawno Q&A nie było. Ale stwierdziliśmy, że jeszcze powiemy to we vlogu. I słuchajcie, na naszym kanale jest taka zakładka jak społeczność, jak wejdziecie na nasz kanał. I wiem, że bardzo wielu osobom nie pojawiają się posty, które tam publikujemy, także możecie sobie od czasu do czasu zajrzeć, bo tam też właśnie dawaliśmy informacje o tym, że zbieramy pytanka. Także jeżeli macie jakieś pytania, to zadawajcie, my chętnie dla Was nagramy film, poodpowiadamy, co Was tam nurtuje. A druga <laughs> rzecz to jest odnośnie kupna samochodu. Tak się z Pawłem uśmialiśmy, bo <laughs> jak dodaliśmy vloga, że wymieniam prawko, nie wiem skąd po prostu jakieś takie domysły, że wymieniam prawko, to kupujemy, wiecie, zawsze jak zaczynam nagrywać, to jeździ najwięcej takich ciężkich samochodów. Wracając do tematu. Jak daliśmy vloga, że wymieniam prawko, to były <laughs> jakieś komentarze na Facebooku i ogólnie, że jak wymieniam prawo jazdy, to na pewno kupujemy samochód, na pewno kupujemy Teslę. I wiecie co? Ja wam bardzo serdecznie dziękuję, że macie Dobre zdanie o naszym budżecie, <laughs> że możemy sobie kupić Teslę, uważacie, ale nie. Tesli nie kupujemy. I powiem wam szczerze, że jeżeli mielibyśmy kupować jakiś samochód, to ja i Paweł wolimy raczej duże samochody. Takie wiecie, terenowe, tego typu. Także jakbyśmy mieli wybierać między Teslą a takim terenowym, to raczej byłby to terenowy. Ja uciekam do domu. Zaczyna lekko padać, także też was chowam, żebyście nie zmokli. I tak minął dzień. Nic więcej raczej dziać się nie będzie u mnie, bo jak zajadę do domu, to wiecie, jakieś tam domowe rzeczy, także zakończę dzisiaj tutaj. Wpadajcie na Instagrama, na Facebooka. Dzięki za dzisiaj, miłego dzionka i czekam na wasze pytanka do Q&A w komentarzach na dole. Bye!